Etap piąty, 3 sierpnia, Łańcut Rzeszów. Łańcut. Słynny nie tylko w Polsce zespół zamkowo-parkowy obejmuje zamek i 18 innych budynków, w tym wozownię oraz rozległy park. Dynów. Niska zabudowa i położenie w malowniczej dolinie Sanu nadaje miastu urzekający klimat. Rzeszów. Nazywane często miastem ludzi młodych, centrum ekonomiczne, akademickie, kulturalne i rekreacyjne, cenione przez mieszkańców, czyste, bezpieczne i wygodne miejsce zapewniające stabilizację i satysfakcję z możliwości rozwoju osobistego i zawodowego. Ponad 178 km po pofałdowanych terenach województwa podkarpackiego. W Dynowie będą do zdobycia dwie premie. Premia Lotna Lotto i premia górska PZU trzeciej kategorii. Oraz premia górska PZU trzeciej kategorii w Rzeszowie. Na 79. Tour de Pologne UCI World Tour zaprasza Czesław Lang.